Kiedy zaczynasz odstawać od stada, stado się od ciebie odwraca. Tylko ci, którzy cię autentycznie będą wspierać w rozwoju, będą z tobą. Ci, którzy zaczną być o to trochę zazdrośni, ci, którzy właśnie będą się z ciebie z różnych powodów naśmiewać, najczęściej z powodu takiego, że sami nie wkroczyli na tę ścieżkę. To są osoby, co do których sama musisz podjąć decyzję, co dalej.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty słuchać lub oglądać będziesz 303 odcinek podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Dzisiaj odcinek solowy i dzisiaj chcę zaprosić Cię właśnie do rozmowy o rozwoju osobistym. Taka refleksja naszła mnie właśnie, że przez wiele rozmów z gośćmi, prawie wszystkich gości, pytałem o to, jak rozumie rozwój osobisty, czym dla niego czy dla niej jest rozwój osobisty. I owszem, większa część odpowiedzi, jakie padały, to, że rozwój osobisty to jest właśnie zdobywanie nowych doświadczeń. To jest umiejętność uczenia się, to jest samouczenie się, to jest stawanie się lepszym człowiekiem dla siebie, dla innych, umiejętność radzenia sobie w życiu właśnie dzięki temu rozwojowi. I to jak najbardziej jest słuszne i okej. Natomiast kilku, bo zdecydowanie mniejsza ilość gości, na to pytanie wzdrygała się. I oni podchodzili do tego rozwoju osobistego trochę właśnie tak, jak no właśnie, jak czasami podchodzimy, czy niektórzy podchodzą do kwestii coachingu, rozwoju osobistego, strefy komfortu i tak dalej, że to jest takie... Nie bardzo chcę się przyznać, że to w ogóle mnie interesuje. Nie wiem, czy to w ogóle jest to, czy tak to powinienem nazywać. No i myślę, że dla tych osób, które trochę tak właśnie wzdrygają się co do hasła rozwój osobisty, coaching, mentoring być może również, ta strefa komfortu, to właśnie dla nich głównie jest ten odcinek, ale myślę, że jeżeli świadomie interesujesz się drogą rozwoju, samodoskonalenia, to również skorzystasz na tym materiale, do którego obejrzenia czy wysłuchania gorąco namawiam. Zacznę od tego, czym jest rozwój osobisty, jaka jest jego definicja. Zacznę <laughs> od tego generalnie, że nie ma jednej definicji dotyczącej rozwoju osobistego. Można to interpretować na wiele sposobów, ale spróbuję przybliżyć albo uspójnić może tę definicję. Faktycznie rozwój osobisty jest szeregiem działań bardzo indywidualnych, czyli skoncentrowanych na mnie, na jednostce, po to, aby ta jednostka, abym ja, czy ty w tym wypadku również, z tych wszystkich doświadczeń, które napotykamy każdego dnia, umieli wyciągnąć jakąś wartość dla siebie po to, aby, i tutaj można sobie wstawić bardzo różne rzeczy, w zależności od tego, na jakim etapie życia jesteśmy, aby być lepszym w relacji, aby lepiej realizować swoje jakieś cele życiowe, cele zawodowe, generalnie stawiać w ogóle cele, etc. I to jest bardzo pojemne pojęcie, dlatego że ono na różnych etapach życia, jak powiedziałem, może dotyczyć różnych sfer. Z jednej strony może to być właśnie kwestia stawania się, czy może tak, inaczej, idąc przez życie. No, jesteśmy dziećmi i tutaj nieintencjonalnie wręcz rozwijamy się, czy tego chcemy, czy nie. Uczymy się każdego dnia. Później w szkole bywa różnie, też zwykle mniej intencjonalnie, ale już trochę bardziej ukierunkowani, bo jednak rozwijamy się, uczymy się pewnych rzeczy po to, aby zaliczyć jakiś egzamin, zdać jakąś klasówkę, czy umieć odpowiedzieć przy tablicy. Później na studiach idziemy dalej w tym kierunku, później mamy życie zawodowe, tam też pewnych rzeczy musimy się nauczyć po to, aby dobrze realizować cele, jakie przed nami stawia organizacja. Jeśli wybieramy ścieżkę związaną z własną działalnością, z biznesem, to również, chcąc czy nie chcąc, uczymy się bardzo, bardzo wielu różnych nowych rzeczy i to także jest rozwój osobisty. Później na pewnym etapie życia trochę większej czy trochę większą uwagę przywiązujemy do tego, aby być lepszym człowiekiem, aby być lepszym partnerem, lepszym rodzicem. Później dochodzimy do takiego etapu w życiu, gdzie chcemy, czy myślimy już trochę bardziej o takiej sferze duchowej, niezwiązanej z religią. No, to zupełnie dwie różne rzeczy. Duchowość dla mnie jest czymś takim, co pozwala mi poznać siebie gdzieś od wnętrza, poznać moje wartości, poznać to, co dla mnie w życiu jest ważne, znaleźć jakiś balans w życiu, umieć sobie oddzielić pewne kwestie czy pewne obszary zawodowe, rodzinne, osobiste od siebie i żyć w takim zdrowiu psychicznym również, ale i fizycznym. Więc ten rozwój osobisty, jak widzisz, na różnych etapach życia będzie dotyczył po prostu różnych obszarów związanych nadal z rozwojem osobistym. Idziemy dalej. Jak powiedziałem, jako dziecko bardzo często obejmujesz ścieżkę rozwoju, nie znając się w ogóle, nie mając o niczym pojęcia. Jest to taki rozwój nieintencjonalny, po prostu naturalnie uczysz się nowych rzeczy, doświadczasz, potykasz, tłuczesz, smakujesz, liżesz, wszystko robisz i to jest szereg kapitalnych doświadczeń. Później trochę wykruszamy się z tej umiejętności, trochę się wstydzimy dotknąć językiem czegoś, polizać, jak inni patrzą na coś, co chcemy sprawdzić, jak smakuje, chyba że się wygłupiamy. Ale generalnie dalej rozwijamy się. Natomiast jeżeli Uwaga, obie ścieżki są dobre. Czy to jest intencjonalny, czy nieintencjonalny rozwój, obie ścieżki są dobre. Ten nieintencjonalny powoduje, że siłą rzeczy tak czy inaczej zdobywasz doświadczenie, uczysz się nowych rzeczy poprzez różne sytuacje, wpadki, porażki, jak to mówimy niektórzy, uczysz się reagować na nie, radzić sobie z takimi podobnymi sytuacjami w przyszłości. Natomiast jeżeli wybierasz ścieżkę intencjonalną, to znaczy, że wiesz, czego od życia oczekujesz, albo przynajmniej zbliżasz się do tego i w związku z tym planujesz pewne działania, które mają cię doprowadzić do tego rezultatu, do tego celu. Dam bardzo osobisty przykład. Kilkanaście lat temu, kiedy prowadziłem pierwsze szkolenie dla grupy młodych menadżerów, po tym szkoleniu poprosiłem o krótki feedback, ponieważ było to moje pierwsze szkolenie, poprosiłem o feedback, byłem bardzo ciekaw, jak sobie poradziliśmy, bo prowadziłem to razem z koleżanką Ewą. I jedna z odpowiedzi otworzyła mi głowę. Dziewczyna, która centralnie siedziała na wprost mnie jako trenera, odpowiedziała coś takiego, i mam te słowa do dzisiaj w głowie, że gdyby to szkolenie odbyło się przed jej assessment center, czyli przed taką oceną jej kompetencji, to ona ten assessment center by zdała. I to mi dało dużo do myślenia. I od tamtej pory, trochę na początku może nieświadomie, chociaż już wtedy postawiłem sobie taki cel, ale od już ładnych kilku lat bardzo świadomie, powoli, ale myślę, że dość konsekwentnie realizuję ten cel świadomego rozwoju, między innymi realizując ten podcast. Po to, aby za kilka lat skoncentrować się na działalności edukacyjnej, nazwijmy to tak, głównie dla dorosłych, właśnie pomagając im zmieniać swoje życie, mógłbym nawet takiego określenia użyć, czyli po prostu być trenerem, być osobą, która poprzez swoje doświadczenie, poprzez swoją wiedzę, ale i kompetencje, których nabyła, świadomie w tym wypadku mówię o sobie, może lepiej realizować ten cel, tak? Czyli ja za kilka lat chcę być trenerem, albo inaczej, jestem dzisiaj również, tak mogę o sobie powiedzieć, natomiast chcę się skoncentrować na byciu trenerem, dlatego od lat realizuję swoją ścieżkę rozwoju osobistego. Uczę się przekazywać wiedzę chociażby na łamach tego podcastu. Zdobywam inne doświadczenia, biorąc udział w warsztatach, ale również prowadząc cały czas w różnej tematyce swoje szkolenia.
I ta intencjonalność tego rozwoju może oczywiście dotyczyć wielu innych obszarów. Ja powiedziałem na przykładzie swoim, natomiast ty możesz chcieć być na przykład świetnym kierowcą, albo super mówcą, albo po prostu świetnym menadżerem, albo lepiej prowadzić swój biznes i chcesz się uczyć od tych, którzy są dla ciebie pewnego rodzaju wzorem. I teraz w związku z tym warto zadawać sobie pytania właśnie związane z tym od początku, co ja w życiu chcę robić? Czy to, co ja dzisiaj robię w życiu, to mnie satysfakcjonuje? W jakim obszarze czuję satysfakcję, a co mnie raczej zniechęca do działania? I to, co jest kluczowe w kwestii rozwoju osobistego, to to, aby oprzeć te działania w zgodzie czy w oparciu właśnie o swoje wartości, ale swoje wartości. Dlaczego ja to chcę robić? Czy to jest moje, czy to jest raczej narzucone albo zapożyczone, bo porównuję się z innymi i chcę tak jak ten ktoś. Ale czy to jest moje wtedy? Jeżeli to jest inspiracja, bo chcesz tak samo, ale to jest twoje głębokie poczucie i taka silna chęć do działania, to inspiruj się innymi, ucz się od nich, szukaj mentorów, również takich, których nie spotkasz osobiście, ale po prostu podglądasz ich, bo dzielą się swoją wiedzą w internecie, piszą książki, publikują jakieś treści wideo na kanałach, na przykład YouTube. Więc tak, ale tych pytań nie przestawaj sobie zadawać tych pytań. O, tak bym powiedział. Nie wystarczy odpowiedzieć na 5 pytań, dlaczego chcę to, co chcę. Czyli tą metodą 5 razy, 5 razy dlaczego, o której też pisałem w książce Podcast od podstaw. Tylko zadawaj sobie pytania często. Umiejętność zadawania pytań jest również trudną umiejętnością, której uczenie się także wchodzi w obszar rozwoju osobistego. Nie musisz być coachem, żeby uczyć się zadawania pytań, ale żeby być coachem, trzeba nauczyć się umieć zadawać właściwe pytania we właściwym momencie. To, jaką ścieżkę sobie wybierzesz, zależy od ciebie, ale ważne, żeby ta ścieżka była w oparciu o twoje wartości, o twoje prawdziwe potrzeby, o twoje prawdziwe cele i marzenia. I wtedy realizacja tego będzie na pewno z większą determinacją, będziesz bardziej wytrwały czy bardziej wytrwała w realizacji tych działań, bo jeśli to jest coś narzuconego, to jest trochę tak jak jako trener znowu mogę powiedzieć, kiedy jesteś na szkoleniu, na które osoby zostały skierowane przez pracodawcę, jest to szkolenie, które odrywa ich od ważnych zadań, jest to szkolenie, które owszem, może ma jakieś wartości w sobie, ale oni jednak nie koncentrują się na nim. Mówię o pewnej części grupy, bo nigdy 100% raczej nie miałem takiego doświadczenia, żeby 100% grupy mówiło o tym, że czy jakby dawało do zrozumienia, że zupełnie nie są zainteresowani tematem szkolenia.
I to jest ta grupa, która ma narzucone wartości. Natomiast jeżeli ktoś idzie na szkolenie z własnych potrzeb, interesuje go temat, jest ciekawy, chce się tego nauczyć, bo chce to w jakiś sposób wdrożyć w swoje życie. I tutaj jeden z ostatnich warsztatów, który robiłem dla bardzo sympatycznej grupy, zresztą powstał odcinek podcastu na koniec tego szkolenia. Osoby chciały się po prostu nauczyć wykorzystywać media do tego, aby właśnie dzielić się na przykład swoją pasją. I tam uczyliśmy się o tym, jak prowadzić bloga, jak prowadzić podcast, jak prowadzić krótkie formy, czy generalnie formy wideo. I te osoby były super zaangażowane. I to jest oparcie o wartości własne, o własne potrzeby. Jeżeli znajdziesz taką potrzebę na ścieżce swojego rozwoju osobistego, to będziesz realizować to wytrwale. I prędzej czy później, zwykle później, dojdziesz do celu. Dlatego nie wzdrygaj się, jeśli ktoś mówi o rozwoju osobistym. Nie wzdrygaj się, jeśli ktoś mówi o coachingu, nawet jeśli go odmienia przez różne formy. Coaching odpowiednio prowadzony przez eksperta, przez fachowca, żeby nie powiedzieć pasjonatę, da olbrzymią wartość osobie, która będzie w roli coachi, czyli osoby, której się pomaga, której pomaga się przejść przez pewną drogę. To samo z mentorami. Mentorzy to osoby, które były tam lub są tam, gdzie ty chcesz dojść i one mogą ci powiedzieć, jak one tam doszły, co one po drodze zrobiły. A ty możesz z tego czerpać nauki. Czy je wykorzystasz, czy je wdrożysz, to jest już zupełnie inna historia. Ale rozwój osobisty działa pod warunkiem, że jest oparty o twoje wartości, o twoje potrzeby. Jeśli nie jest o to oparty, jeśli jest chwilową modą, myślę, że mogę się tam sprawdzić albo przez chwilę się tym zainteresuję, bo ktoś mnie zainspirował, ale to jednak nie jest to, to wypalisz się i to pewnie dosyć szybko. Szczególnie, że pewnie rzucisz się w wir darmowych szkoleń, wystąpień różnych klubów, będziesz chodzić wszędzie i po prostu wypalisz się również energetycznie. Wiem, bo na początku w bardzo wielu takich spotkaniach brałem udział. Ale dzisiaj wiem, jaka jest moja droga, wiem, jaki jest mój cel, realizuję to. I namawiam ciebie do tego, żebyś też realizował, czy realizowała swoją ścieżkę rozwoju. Nazywaj sobie to, jak chcesz. Czy to będzie twój rozwój osobisty, czy to będzie twój proces samodoskonalenia, czy to będzie twój proces stawania się lepszym człowiekiem, lepszym pracownikiem, lepszym menadżerem, lepszym partnerem, lepszym rodzicem. To nie ma znaczenia. Ważne, żeby to było twoje. Ważne, żebyś czuł, czy czuła się z tym dobrze, aby w swoim tempie poszerzać swoją strefę komfortu. Czy, jak mówią niektórzy, wychodzić z tej strefy komfortu.
Po to, żeby, no właśnie, realizować swoje cele, stawania się tym kimś, kim chcesz się stać, tym człowiekiem, tą osobą, partnerem, jakim chcesz dla kogoś być, rodzicem, jakim chcesz być dla swoich dzieci, szefem, jakim chcesz być dla swoich zespołów, czy właśnie trenerem, jak ja chcę być lepszym trenerem na każdym kolejnym szkoleniu czy warsztacie, które będę prowadził, czy lepszym mówcą, ponieważ również zdarza mi się występować w roli mówcy. I to jest moja ścieżka rozwoju. Ja się w niej odnalazłem, realizuję ją wytrwale, co dla mnie też jest nowe i też się tego uczę i to dla mnie też jest znowu dalszy rozwój osobisty. Namawiam do tego, aby wyznaczać sobie cele w oparciu o własne wartości, aby realizować się po drodze do tego celu, aby dawać wartość dwa razy taką być może, jaką odebrało się od kogoś po drodze. A wierz mi, że satysfakcja z tego będzie wtedy zdecydowanie większa, przyjemność realizacji tego celu i ten sukces, który na pewno gdzieś po drodze będzie. I uwaga, po drodze będą też porażki i tych będzie więcej. Bądź na to przygotowany. Bądź przygotowany, bądź przygotowana na to, żeby umieć sobie radzić z sytuacją taką, kiedy wejdziesz na ścieżkę rozwoju, a twoi znajomi, być może nawet członkowie twojej rodziny odwrócą się od ciebie albo będą trochę z ciebie żartować, trochę będą szydzić z ciebie. Jak sobie poradzisz z taką krytyką? Jak sobie poradzisz z takimi komentarzami, że właśnie kroczysz swoją ścieżką rozwoju osobistego i osoby odwracają się od ciebie? Czy to dobrze? Ja ci powiem, że to jest standardowa sytuacja. Kiedy zaczynasz odstawać od stada, stado się od ciebie odwraca. Tylko ci, którzy cię autentycznie będą wspierać w rozwoju, będą z tobą. Ci, którzy zaczną być o to trochę zazdrośni, ci, którzy właśnie będą się z ciebie z różnych powodów naśmiewać, najczęściej z powodu takiego, że sami nie wkroczyli na tę ścieżkę. To są osoby, co do których sama musisz podjąć decyzję, co dalej. Czy zaprzestać realizować ścieżki rozwoju w oparciu o swoje wartości i przestać cieszyć się tym własnym rozwojem, bo ktoś z twoich bliskich zaczyna z ciebie się śmiać? To jest naturalny proces, też o tym mówię, bo to też jest element rozwoju, umieć sobie radzić w takich sytuacjach albo umieć podjąć dialog z taką osobą. Powiedzieć, dlaczego to robisz. Dlaczego ty to robisz, ale dlaczego też ta osoba robi to, co robi w stosunku do ciebie.
Jeśli zaczniesz odnosić sukcesy, a zaczniesz, życzę ci tego, to zaczniesz zyskiwać szereg nowych znajomych. Zaczniesz poznawać nowych ludzi, którzy z jednej strony będą cię wspierać, z drugiej strony będą chcieli się już od ciebie uczyć. Ale też będziesz tracić starych znajomych, którzy zostali ze swoimi starymi przyzwyczajeniami, którzy zostali być może ze swoimi serialami, wystawaniem pod klatką, piciem czegokolwiek, gdziekolwiek, zamiast właśnie zatroszczyć się o siebie, o swoją duchowość, o swoją sprawność intelektualną również. I tu przychodzi mi do głowy taki eksperyment, takie badanie pani Carol Dweck, która badała dzieci. Dzieci o podobnym poziomie inteligencji, ale takie, które różnie też do tej inteligencji podchodziły. I otóż te dzieci, które uważały, że inteligencja jest wrodzona i jakby niewiele już można z tym zrobić, jest po prostu w naszych genach, nie podejmowały wyzwań. Z kolei te dzieci, które wiedziały albo domyślały się, albo czuły, że ta inteligencja jest zależna od tego, że podejmują właśnie działania, że uczą się nowych rzeczy, że eksperymentują, że próbują sprostać jakimś przeszkodom, to te osoby, no właśnie, podejmowały działania. One rozwijały się i efekt tego rozwoju był wyraźnie lepszy, większy niż u tych, którzy myśleli, że to jest wrodzone, to jest w naszych genach i jakby nie ma sensu podejmować działań, bo to już tak jest. Otóż tak nie jest. I właśnie dlatego zachęcam do tego, aby wytyczać sobie cele, aby świadomie rozwijać się. To jest trochę tak jak na początku podcastu, kiedy zawsze mówię, że nagrywam go dla tych, którzy są zainteresowani świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Świadomym, czyli wiem, dlaczego chcę się rozwijać. Efektywnym, bo właśnie dlatego, że wiem, dlaczego w pewnych obszarach chcę się rozwijać. Więc jeśli wiem, po co coś robię, to łatwiej będzie mi to coś osiągnąć. To jest trochę jak jeszcze inny truizm, że jeśli wiem, gdzie chcę dojechać, to tam dojadę, a jeśli nie wiem, to po prostu będę jechał przed siebie, ale co mnie spotka, tego nie wiem. Może to jest jakiś dreszczyk emocji, natomiast może się okazać, że wyląduję na pustyni i co mnie może spotkać na pustyni? Jeśli będę chciał trafić do jakiejś fantastycznej oazy, to muszę wybrać kierunek tej oazy, a nie środek pustyni, gdzie nic nie ma. I dokładnie tak samo jest, czy może być z rozwojem. Jeśli wybiorę sobie cel tego rozwoju, to dotrę tam i będę cieszył się efektem tego. Natomiast jeśli nie, ten rozwój będzie nieintencjonalny, to on będzie mniej efektywny i może mnie zawieść gdzieś, nie wiadomo, bliżej właśnie gdzie. Na koniec życzę Ci, abyś rozwijał się, abyś rozwijała się w zgodzie ze sobą, we własnym tempie, w zgodzie z własnymi wartościami i po to, aby realizować swoje własne cele, zamierzenia, marzenia.
I zarażaj tym innych i nie patrz na tych, którzy cię od tego odciągają, którzy z tego szydzą. Skupiaj się na tych, którzy cię wspierają, a efekt może cię zaskoczyć. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia za tydzień z nowym odcinkiem podcastu Rozwój Osobisty dla każdego.
Rozwój osobisty dla każdego.